Cześć!
Cześć, dzień dobry. Świetnie, że dzisiaj z nami jesteście.
Nasza prezentacja jest o tym, co buduje Twoją pewność siebie, tak jak u superbohaterów.
A jakie działania ograniczają Twoje moce?
Paulina Maslich, mentor, coach i trener. Paulina pomaga firmom, w tym agencjom marketingowym, w znalezieniu najlepszych programów rozwojowych dla swoich pracowników.
Anna Rząca. Ania pracuje jako coach, mentor, konsultant H R, a wspiera profesjonalistów w podnoszeniu swojej efektywności.
I razem jako Dotway pomagamy firmom w tym, aby ich pracownicy stali się superbohaterami, w tym superbohaterami marketingowymi.
I co dzisiaj dla Was mamy w tym kontekście? Prezentację. Co gryzie marketera, czyli jak działać pełnią potencjału, by zostać marketingowym superbohaterem.
A dlaczego o tym mówimy? Bo temat jest ważny. Paulina, czy wiesz, kiedy Światowa Organizacja Zdrowia dodała wypalenie zawodowe na listę swoich chorób?
Ja wiem, ale pamiętam, że ta informacja mnie bardzo zaskoczyła.
To było dopiero w tamtym roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trochę późno.
Bardzo późno.
Zwłaszcza że dane mówią, że aż dwadzieścia trzy procent osób czuje cały czas wypalenie zawodowe, a aż czterdzieści cztery procent, czyli prawie połowa respondentów w raporcie Gallupa powiedziała, że albo jest już na zakręcie, albo czuje to wypalenie od czasu do czasu.
Razem robi się nam ogromny procent.
Mhm.
I tak naprawdę pytanie jest, czy w naszej pracy, jeżeli pracujemy w branży marketingowej, to nas dotyczy. Pytanie kolejne, jakie emocje nam towarzyszą w ciągu dnia w pracy? Czy pojawia się zwątpienie, stres, niemoc, frustracja? Bo jak
A czy u Ciebie się pojawiła kiedykolwiek? <laughs>
ja sobie przypominam nasze początki, kiedy stawiałyśmy firmę na nogi, pierwsze posty w social media albo wypuszczenie pierwszej kampanii reklamowej, mi serce biło jak dzwon.
Absolutnie. Ja miałam takie same odczucia i co wtedy czułam? Zastanawiałam się, czy jestem jedyną osobą, która czuje tak samo. Ale okazuje się, może i dobrze, że wszyscy tak czujemy, ponieważ uczucie strachu, frustracji, wstydu jest całkiem naturalne. A kiedy się pojawia? Na przykład wtedy, kiedy uważamy, że popełniliśmy jakiś błąd albo zdarzyła się wtopa marketingowa.
A jakieś przykłady?
Przykłady mamy od największych. Popatrzcie na reklamę H and M. H and M, bardzo duża marka, czyli H i M, która bluza całkiem fajna, napis też jest ok, ale chyba model nietrafiony.
Genialna wtopa. Ciekawe, czy dostali złotą malinę za antyreklamę.
Kolejna reklama, marka Dove, nawet dwie reklamy wypuściła, co sugerując? Sugerując, że jeżeli wy-, wymyjemy się ich płynem, to będziemy bielsze.
Ponownie Kampania, która spowodowała całą lawinę kontrowersji.
A co powiecie o Marku Zuckerbergu, czyli guru Facebooka? W dwa tysiące siedemnastym roku przeniósł się za pomocą wirtualnej rzeczywistości do Puerto Rico, zalanego podczas huraganu. I oczywiście wyrażał tutaj swoją empatię, natomiast jego awatar był tak uśmiechnięty, że ta empatia w ogóle nie była widoczna, ponieważ tak był przejęty i tak był podekscytowany tą rzeczywistością wirtualną. Czyli wtopy i zdarzają się największe.
Aniu, ale dlaczego nam nie wychodzi?
No właśnie, przeczytałam wiele publikacji, posłuchałam wielu mówców, e, przeczytałam wiele książek i artykułów i okazuje się, że przede wszystkim opisane są czynniki zewnętrzne, na przykład niewystarczający czas,
Brak strategii działania,
niespinający się budżet,
źle dobrana grupa docelowa.
czy też inne histerie, o których Wy na pewno wiecie od nas lepiej.
No właśnie, ale jak tak Ciebie słucham o tych czynnikach zewnętrznych, to zaczynam się zastanawiać, czy to aby jedyny element, który utrudnia nam pracę w dziale czy w branży marketingowej. Bo pytanie za milion brzmi do Ciebie i do Was. Czy zastanawialiście się kiedyś, że może to Ty jesteś powodem, przyczyną, źródłem niepowodzenia kampanii?
Okazuje się, że nasz sposób myślenia oraz nasze nastawienie w równie taki sam sposób, albo nawet i większy, determinuje, czy dana kampania jest porażką, czy jest sukcesem. Jesteście zdziwieni?
Może warto się temu przyjrzeć w takim razie.
Myślę, że zdecydowanie warto się przyjrzeć, co gryzie marketera.
No co może gryźć marketera? Być może przekonanie, takie jak my miałyśmy na początku, że skoro jesteśmy początkujące w działaniach marketingowych, to powodzenie naszych kampanii no, może mieć nikłe szanse na początku.
Albo czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek, że patrzyłeś na innych i sobie pomyślałeś, wszyscy są lepsi ode mnie?
A może nie zdecydowałeś się wziąć udziału w fajnym projekcie ze strategicznym klientem, bo bałeś się, że nie masz wystarczająco doświadczenia, żeby temu podołać?
Doświadczenia, ale też pojawia się wiedza. Czy na przykład powiedziałeś, że nie dasz sobie rady z dużym klientem, ponieważ nie masz wystarczającej wiedzy?
A może z drugiej strony tłumaczyłeś sobie, kiedy jakaś kampania czy reklama nie wyszła, że to musiała być ta fatalna grafika.
Albo, tak jak my z naszego doświadczenia mówiąc, stwierdziłyśmy, że jeżeli ta reklama siadła tutaj, to siądzie też gdzie indziej.
I tak myślę sobie, Aniu, że tych wszystkich myśli, które krążą nam w głowie, jest mnóstwo. Ale czy zastanawiamy się, które nam służą, a które nas sabotują? I w kontekście tych sabotażystów wewnętrznych mamy dzisiaj dla Was trzy ważne kroki. Jak sobie z nimi poradzić?
Jak ich w ogóle znaleźć, tych sabotażystów?
Właśnie, jak znaleźć, jak rozpoznać i trzeci, najważniejszy krok.
Jak sobie z nimi poradzić?
A skoro mówimy o tych wewnętrznych sabotażystach, może warto ich przedstawić.
Zdecydowanie tak. Od czego zaczynamy?
Mamy gremliny,
Mamy interpretację i ograniczające nas przekonania.
założenia. Weźmy na tapetę gremliny. Czym są? Jak myślimy gremliny, to myślimy sobie taki wewnętrzny głos, wewnętrzny krytyk, który podpowiada Ci, nie rób tego, nie masz doświadczenia, nie dasz rady, nie poradzisz sobie, nie wyjdzie Ci.
Zostaniesz ośmieszony.
Tak. I ten głos, który nas tak wewnętrznie e, broni, krytykuje, czemuś służy. I właśnie służy nam temu, żeby nas ochronić przed ośmieszeniem, wspomniałaś, przed wstydem, przed samotnością, przed porażką.
Mhm. A jak tam Twoje gremliny? Bo moje się mają całkiem dobrze.
A mam takiego jednego, który teraz mi przychodzi na myśl, w zasadzie to codziennie mi towarzyszy, jak jadę samochodem. E, parkowanie, moja ulubiona czynność. Zawsze wtedy słyszę mniej lub głośniej, nie dasz rady, porysujesz. Ten słupek na chodniku znowu na Ciebie wpadnie. Ta latarnia znowu Cię zarysuje. I z uwagi na to, że boję się, bo boję się, że porysuję, że nie dam rady, że nie jestem wystarczająco dobrym kierowcą, krążymy za nią często po mieście albo po galerii, szukając miejsca parkingowego.
Czasami ja parkuję, ale zawsze muszę być przygotowana na to, że jeżeli idę z Pauliną na spotkanie, to później muszę liczyć się z tym, że będę zaliczać kilometrowy spacer. A w jak w kontekście biznesowym?
W kontekście biznesowym, no właśnie, to też jest bardzo dobre pytanie.
Powiedziałam wcześniej, że moje gremliny są cały czas żywe, ale nauczyłam się sobie z nimi radzić. I chciałabym się posłużyć tutaj przykładem klienta. Może ten przykład e, będzie dla Was znajomy. Otóż mam klientkę, która panicznie boi się wystąpień publicznych. Do tego stopnia, że nie chciała współpracować z klientem, ponieważ wiedziała, że będzie, musieć, że będzie musiała robić prezentacje marketingowe. W rozmowie wyszło, że jej gremlin sięga bardzo daleko, ponieważ aż do szkoły podstawowej, gdzie została wyśmiana parę razy, prezentując zadanie domowe.
Mhm.
I co się stało? Opracowałyśmy strategię, jak sobie za każdym razem z tym gremlinem poradzić. I teraz efekt jest taki, że jest w stanie wystąpić publicznie, plus świetnie dogaduje się ze swoimi klientami, robiąc wspaniałe prezentacje.
Wow, wspaniały efekt. To może bardziej przenieśmy to na grunt działań w marketingu. Jeżeli pracujemy, prowadzimy kampanię, być może jakiś głos, wewnętrzny krytyk podpowiada Ci, mam za mały staż w marketingu, żeby. Może podpowiada Ci, nie mam tyle wiedzy o kampaniach na Facebooku co inni, dlatego nie zrobię całego szeregu reklam.
Mhm.
Może podpowiada Ci, mam za mało doświadczenia z dużymi projektami, aby zaangażować się w ten duży projekt. I teraz, jeżeli myślimy sobie o gremlinach, to jak je podsumować jednym słowem? Strach. Nie jestem dość dobry, by...
Pytanie, czy teraz już rozpoznajesz u siebie jakiegoś gremlina, który sabotuje, blokuje Cię przed podjęciem pewnych działań?
Absolutnie tak. Jeżeli nie masz gremlina, świetnie. A teraz przejdziemy do drugiego sabotażysty, może go tym razem rozpoznasz. Są to interpretacje. Jest takie powiedzenie, że nic nie ma znaczenia, dopóki sam nie nadasz temu znaczenia. Co mam na myśli? Otóż chodzi o to, że to, co dzieje się wokół nas, jest pewną rzeczywistością. Natomiast przez to, że mamy inne doświadczenia, inne wartości, obracamy się w innym towarzystwie, sami sobie interpretujemy tą rzeczywistość. I ta rzeczywistość jest tylko zinterpretowana przez nas. Można to porównać do kręcenia filmu, czyli w każdym momencie, nawet teraz pewnie, kręcimy sobie swój własny film, interpretując to, co dzieje się dookoła.
Mhm.
W skrócie widzimy to, co chcemy zobaczyć. Jak tam nasza interpretacja, Paulina?
Jak myślę sobie o interpretacjach, to przypomina mi się pewna aplikacja.
Tak, aplikacja na T i nie jest to Twitter, czyli Tinder.
Mhm.
Na przykład, czy widzicie zdjęcie faceta z kotem i myślicie sobie, pewnie nie lubi psów? Albo na przykład jest facet ze spadochronem i pomyślicie sobie, za duży ryzykant, albo moje ulubione zdjęcia, czyli selfie z windy, może zepsuła się winda.
Mhm. Ja mam z kolei inny przykład na interpretację w kontekście biznesowym, bo pracuję z klientem z bran-, z agencji reklamowej w zbudowaniu jego umiejętności prowadzenia efektywnych spotkań i budowania relacji z klientami. I w zeszłym tygodniu zadzwonił do mnie spanikowany, zestresowany, przerażony, że wyszedł ze spotkania i prawdopodobnie czeka go zwolnienie.
Mhm.
Pytam dlaczego. E, opowiada, że miał właśnie spotkanie kwartalne, mm, w zasadzie podsumowujące ostatni kwartał i budujące strategię na nowy rok. Przedstawił swoje pomysły z strategicznym klientem, z którym współpracował już bardzo długi okres czasu i współpraca układała się świetnie. Na spotkaniach była energia, wymiana komentarzy, a na tym spotkaniu panowała grobowa cisza, zero interakcji i jedyny komentarz, jaki usłyszał, to wrócimy do Ciebie później.
Trochę przerażające jak dla mnie.
Tak, był przerażony i to, co zrobiliśmy, to zastanowiliśmy się, okej, co interpretujesz, jaką, jaką historię sobie tłumaczysz, co się podziało na tym spotkaniu, co innego mogło się podziać.
Mhm.
I tak naprawdę jedną z tych opcji, pomysłów, które przyszły nam do głowy, że być może coś zewnętrznego przyczyniło się do takiej, a nie innej reakcji tego klije-, klienta tej agencji, okazała się prawdziwa. Bo w tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że wrócił z przepro-, dowiedziałam się, że wrócił z przeprosinami do mojego klienta, bo wieczór wcześniej byli na imprezie integracyjnej i po prostu klient agencji przyszedł na spotkanie wczorajsze.
A wszyscy wiemy, jak mogą wyglądać wyjazdy integracyjne oraz konferencje. W takim razie, jak możemy te interpretacje rozpoznać? Otóż, jeżeli usłyszysz na przykład reklama nie siadła, to musiała być ta beznadziejna grafika, albo to klient nie rozumie, że trzeba celować w inną grupę docelową, lub też słyszysz, szef wzywa na dywanik, pewnie klient jest niezadowolony, to możesz się spodziewać, że to są właśnie interpretacje. Co to oznacza? To oznacza, że sam opowiadasz swoją własną hito-, historię tu i teraz. Sam interpretujesz swoją rzeczywistość i to jest Twoja rzeczywistość, której nikt inny nie widzi. I teraz zastanów się, jako marketer, idąc z klientem na przykład na spotkanie, jak interpretacje mogą Cię ograniczać, e, w zadbaniu o klienta w sposób pewny i obiektywny.
Mhm. Mamy za sobą dwóch z czterech sabotażystów. Jakie jest kolejne założenie? Czym są założenia? Jak myślę o założeniach, to widzę przeszłość. A konkretnie doświadczenie z przeszłości, które wywie-, widząc podobną sytuację, zakładam, że efekt na bazie tego, czego doświadczyłam w przeszłości, będzie taki sam. I tu mam na myśli taką moją prywatną historię z podróży jako trener biznesowy, a nie opowiadałam Ci ją niedawno. E, przez wiele lat podróżowałam jako trener międzynarodowo i miałam swój nawyk drukowania Google Maps, hotel, biuro. I między innymi jedna z podróży zawiodła mnie do Chin, do Szanghaju. Jest nawyk Google Maps, zdziwiona lekko, że Szanghaj, po-, pojawiła mi się mapa, hotel, biuro, wydrukowałam, dziękuję, wylądowałam. Rano idę. Jaki był finał tej historii?
Pewnie kiepski.
Zakończył się szczęśliwie, ale kosztował mnie dużo stresu, bo A. Google Maps się nie sprawdziły, ja pobłądziłam, taksówkarz obwiózł mnie dookoła hotelu, wyrzucił przed drzwiami frontowymi, krzycząc na mnie, nie mam bladego pojęcia co, a okazało się, że biuro było naprzeciwko mojego hotelu.
Jak zawsze winny jest Google, który nie działa zresztą w Chinach.
Winny jest Google, a to tutaj byłoby winne moje założenie, że Google Maps tak naprawdę sprawdzą się wszędzie.
Zgadza się. Dzięki za przykład. Natomiast, e, przychodzi mi do głowy przykład, jeżeli chodzi o moje założenie, trochę związane z pracą, ponieważ przez wiele lat myślałam, że aby osiągnąć sukces, trzeba ciężko pracować. I jaki był tego efekt? Że oczywiście pracowałam nad godziny, z ma-, z niską motywacją i z małą efektywnością. Dopiero wtedy, kiedy zrewidowałam swoje założenie i zaczęłam pracować mądrze, a nie ciężko, okazało się, że mogą to być dobre efekty oraz mogę być zmotywowana.
Mhm. Dzięki, Aniu, za podzielenie się. A jak może być u Was? Jakie mogą być Wasze przykłady?
Możliwe, że gdzieś w głowie macie takie założenie, że ponieważ ta kampania sprawdziła się u klienta X, na pewno siądzie u klienta Y. Albo pracujesz jako szef działu marketingowego, rekrutujesz pracownika, patrzysz, świetny kandydat, bo zakładasz, że pracował w firmie X, która była wielką korporacją z dużymi budżetami, będzie miał mega fajne doświadczenie, powinien sprawdzić się i u nas. Tylko że nasza firma jest mała, rodzinna, z małym budżetem reklamowym.
Mhm.
I jeżeli myślimy o założeniach, to o czym warto pamiętać? Że nasze nastawienie z przeszło-, wiążące się z przeszłością, ponieważ coś wydarzyło się wcześniej, wydarza się ponownie, to będzie miało dokładnie taki sam efekt jak poprzednio.
Tak. I pamiętajmy tutaj o jednym ważnym powiedzeniu, że assumption is a mother of all fuck-ups. Także uważajcie na założenia, bo rzeczywiście tak się może wydarzyć. I ostatnim naszym sabotażystą, do któremu teraz przechodzimy, są ograniczające nas przekonania. Wszyscy pamiętamy Kodaka i Nokię. Zawsze stwierdziliśmy i wierzyliśmy w to, że są nieśmiertelni. Albo na przykład pamiętając początki Instagrama, mówiliśmy, że to jest jakaś tymczasowa fanaberia. To się nie sprawdziło. No właśnie, dlatego, że ograniczające nas przekonania powstają na podstawie tego, co gdzieś usłyszymy, coś przeczytamy, czy wierzymy w jakąś prawdę, która na przykład pojawia się wśród znajomych czy w społeczeństwie.
Mhm.
I przez to, że w coś wierzymy, nie sprawdzając tego, jest to naszym przekonaniem, które nas ogranicza.
Mam jeden przykład z naszej własnej historii początków otwierania firmy, kiedy pomyślałyśmy sobie, jak jesteśmy początkujące, to pewnie ciężko będzie nam zdobyć dużego, ważnego, strategicznego klienta.
Mhm.
I o dziwo, jedno z pierwszych zapytań, jakie wpadło do nas, było od dużej firmy. I siedziałyśmy wtedy na kawie, nie wiem, czy pamiętasz,
Pamiętam dokładnie. <laughs>
i myślałyśmy, nie wyjdzie, nie damy rady, jesteśmy za wcześnie na rynku, na pewno nas nie wybiorą przez to. I Ty się mnie wtedy zapytałaś, czy aby na pewno.
Mhm.
I to było takim impulsem, gdzie my zaczęłyśmy patrzeć z innej perspektywy i zastanawiałyśmy się, dobra, a co jeżeli wyjdzie? Co możemy zrobić? Stworzyłyśmy fantastyczną ofertę nawet w wersji graficznej, przygotowałyśmy się tip-top na spotkanie handlowe z klientem, a feedback, który dostałyśmy później, mówiący, że w stu procentach spełniłyśmy oczekiwania klienta, był dla nas bardzo dużą motywacją.
Zdecydowanie tak. Także warto tutaj się zastanowić, jakie Ty masz ograniczające Cię przekonania. A jak je wyłapać u siebie czy u klientów? Zastanów się nad tym, jak wyłapać pewne frazy kluczowe, wyrazy kluczowe, które świadczą o tym, że może to być ograniczające Cię przekonanie. Na przykład tylko najnowsze trendy w marketingu i narzędzia pozwolą odnieść sukces, albo klient nigdy nie wie, czego tak naprawdę chce od danej reklamy. Bądź też może usłyszysz, wyłącznie duży budżet na kampanię się sprawdzi. Jeżeli pojawiają się takie frazy kluczowe jak tylko, nigdy, wyłącznie czy zawsze, to może świadczyć o tym, że jest to przekonanie, które Cię ogranicza.
Ponieważ właśnie przekonania używają tak zwanych generalnych słów i mówią o tym, że coś jest prawdą. Czasami można to odnieść też do stereotypów. I teraz zastanów się, jak idziesz na spotkanie z potencjalnym klientem, jak możecie to ograniczać w rozmowie z nim, żeby na przykład w sposób znowu jasny oraz obiektywny posłuchać o jego potrzebach, dopytać i później o nie zadbać.
No to mamy czterech sabotażystów przedstawionych i myślę, że większość albo część z Was się teraz zastanawia, to jak sobie z nimi poradzić.
Poradzić sobie w ten sposób, aby zmniejszyć swój stres i aby nas codziennie nie sabotowali.
Dlaczego? Bo chcemy działać z mocą marketingowego superbohatera. I teraz dla Was kilka wskazówek, jak to zrobić. Zaczęłyśmy od gremlinów, przechodzimy do gremlinów, jak sobie z nimi radzić. Jeżeli ten wewnętrzny krytyk mówi Ci, nie jesteś dość dobry, żeby ta kampania Ci wyszła, nie masz doświadczenia, żeby Ci e, strategia zadziałała na przykład, okej, zatrzymaj się na chwilę, rozpoznaj ten, że mówi do Ciebie Twój wewnętrzny krytyk, nazwij go jak chcesz, może być brachu strachu, ale najważniejsze jest zastanów się, przed czym ten gremlin Cię chroni.
Mhm.
Czy to jest wstyd, porażka, ośmieszenie, przed czym? I drugi krok, czy Ci służy, albo jak Ci służy. Bo jeżeli Cię ogranicza, Ania, posłużę się tutaj Twoim przykładem jako moim gremlinem, bo jeżeli dojdziesz do wniosku, że ten wewnętrzny głos Cię ogranicza, blokuje, to nazywając go, powiedz cześć, dzięki brachu strachu, poradzę sobie, idę po swojemu, robię po swojemu.
Mhm. Jak w takim razie radzić sobie z kolejnym sabotażystą, czyli z interpretacjami? Kluczowym pytaniem jest tutaj pytanie, jak inaczej możesz na to spojrzeć? Zastanów się, jaka jest inna perspektywa. Jeżeli to nie pomaga, to bardzo dobrą praktyką jest to, żeby użyć swojej kreatywności i sobie pomyśleć o tym, na jakich pięć innych sposobów możesz spojrzeć na tą sytuację. Gwarantuję Ci, że jeżeli spojrzysz na to w pięć innych, znajdziesz pięć innych sposobów, to znajdziesz kolejnych pięć. A ostatnim pytaniem, które można sobie zadać jest, jak spojrzałby na to ktoś inny? Zastanów się, co o tej sytuacji by powiedział członek Twojej rodziny, kolega z pracy, Twój mentor, guru, czy też Twoja ulubiona postać z kreskówki. Naprawdę pomaga.
Mhm. A co z założeniami? Jak rozgryźć założenia? Ponownie, proste pytania, które możemy sobie zadać. Jeżeli Ty mi, Ania, mówisz, kampania siadła przy poprzednim kliencie, u tego klienta też powinna się sprawdzić, to ja zapytam się Ciebie wtedy, czy jesteś pewna?
Mhm.
Postawiłabyś na to milion dolców? Skąd masz tą pewność? A co jeżeli może być inaczej?
I w momencie, kiedy zadamy sobie te kilka pytań, to tak naprawdę daje nam to szerszą perspektywę, że być może efekt będzie inny niż zakładamy.
Zdecydowanie. A co w takim razie zrobić z ograniczającymi nas przekonaniami i jak je rozgryźć? Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, jak prawdziwe jest to przekonanie? Skąd o tym wiesz? Gdzie o tym przeczytałeś? Kto Ci to powiedział? Skąd masz tą informację? I później zadaj sobie pytanie, jaki masz na to dowód? Kiedy ja pytam klientów, jaki masz na to dowód, to bardzo często słyszę, no niestety nie mam. I to pomaga zmienić perspektywę i upewnić się, że nie jesteś sabotowany.
Mhm. Wiemy już w takim razie, jakich mamy czterech sabotażystów. Przedstawiłyśmy Wam powod, sposoby, jak możecie sobie z nimi poradzić i mamy dla Was teraz proste narzędzie, które jesteście w stanie na co dzień zastosować, żeby zaadresować sabotażystów i działać pełnią potencjału. A jak? Krok pierwszy, włącz tryb detektywa.
Następnie przeanalizuj. Zadaj sobie pytanie, czy sabotażysta Ci służy, czy też Cię ogranicza.
<laughs> Bo jeżeli dojdziesz do wniosku, że Cię w jakiś sposób ogranicza, przejdź do kroku trzeciego. Pomyśl, co zrobię inaczej.
Zgadza się. I po co o tym wszystkim mówimy? Mówimy o tym dlatego, że nasi sabotażyści bardzo działają na to, jak jesteśmy pewni siebie, na to, jak pracujemy i jak działamy oraz jakie mamy nastawienie. Wracając do początku, gdzie mówiliśmy o czynnikach zewnętrznych i wewnętrznych, czynniki wewnętrzne, czyli to, co myślimy i nasze nastawienie, bardzo mocno determinuje to, jaki mamy rezultat. I jaki mamy rezultat, kiedy znamy swoich sabotażystów i wiemy, jak sobie z nimi poradzić? Po pierwsze, jako marketingowy superbohater jesteś pewny w swoim działaniu, co na pewno zauważy Twój klient. Ponieważ klient to zauważy, jesteś w stanie budować swój autorytet marketera. I ostatnią rzeczą, o jakiej chciałam wspomnieć, to jest to, że jeżeli jesteś świadomy swoich sabotażystów, to po pierwsze wiesz, jak sobie z nimi poradzić. Co więcej, możesz ich rozpoznać u swojego klienta i zadać mu takie pytania, aby zbadać jego potrzeby, plus później przedstawić mu ofertę, która zwali go z nóg.
<laughs> A skoro Aniu mówisz o kliencie, tak sobie myślę, że jeżeli ja jako marketer działam pełnią mocy, pełnią swojego potencjału, to klient na pewno to zauważy. I na co to wpłynie? Na budowanie relacji w autentyczny sposób, bo jesteś najlepszą wersją siebie i dzięki temu budujesz relacje długofalowo w oparciu o zaufanie.
Mhm. I tutaj chciałbyśmy Was zaprosić. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to możecie to zrobić na naszej stronie internetowej w w w kropka dotway kropka com albo
Na naszych social media hashtag DotwayLearning. A już teraz zapraszamy Was do oddania głosu w komentarzu na naszą prelekcję. Dziękujemy Wam za wsparcie w naszych eliminacjach.
cześć!
Cześć!